O, no to teraz tak, no.
No. O co chodzi w tych filtrach? W filtrach chodzi o to, że ja zaraz omówię. Są dwa filtry mechaniczne. To są filtry mechaniczne, ich cena jest mała, one kosztują od 5 zł do 10 zł, więc wkładam je do takiego pojemnika i nakręcam na pierwszy z wolnych miejsc. Czyli w tej chwili woda, która przechodzi przez pierwszy filtr, oczyszcza je mechanicznie. Środkowy filtr jest filtrem węglowym. To jest filtr węglowy, wkład węglowy, jego koszt jest również około 10-20 zł, więc bardzo tani. Dokręcam do środka, czyli wstępnie filtruję mechanicznie, potem wkład węglowy wyłapuje grubsze zanieczyszczenia mechaniczne, mechanicznie wyłapuje grubsze zanieczyszczenia chemiczne z wody. I na koniec jeszcze jeden filtr mechaniczny, który chroni przed przedostaniem się do kolejnego elementu, czyli membrany osmotycznej zanieczyszczeń, ponieważ najważniejszym elementem w tym filtrze jest tak zwana membrana osmotyczna. Jest to element, który można tutaj wykręcić i włożyć taką membranę osmotyczną, która jest w zasadzie sercem tego urządzenia, która powoduje właśnie odsiania tych 98% zanieczyszczeń. On się wsadza w ten sposób dokładnie, zakręca się i ostatnim elementem jest dodatkowy filtr węglowy, którego można stosować, ale już nie trzeba. Jak działa ten filtr? Dodatkowo dostajemy wylewkę, czyli kranik, więc jesteśmy bezpieczni, że nie będziemy musieli przerabiać żadnego kranika, który mamy w kuchni. Zaraz będę omawiał, jak to zamontować. Mamy do tego komplet kabli. Staram się zazwyczaj nadmiarowo te przewody Państwu dostarczać. Wynegocjowałem też, kupując dla siebie, bo to jest oczywiście jednorazowa sprzedaż, jak na OLX-ie, używane mogę, dotknięty, używany, jest dotknięty już używany, odsprzedać Państwu jednorazowo moje prywatne zasoby, więc kto pierwszy, ten tutaj będzie miał więcej szczęścia. Dodatkowo udało mi się wynegocjować lepszą gwarancję od firmy, która to sprzedaje i dostajecie Państwo, kupując ten konkretny egzemplarz, 3 lata gwarancji, także Także o rok więcej niż sprzedaje większość firm. Większość firm. Ja teraz spróbuję wydostać sobie jeszcze z tego dość ważny element. Dość ważny element, który jest baniakiem na wodę. Już wyjmuję ten baniak.
Wyżej.
Po co jest ten baniak? On wygląda tak. Oczywiście wszystkie te elementy są nowe. Baniak wygląda w ten sposób, ma około <clears throat> 5 litrów pojemności i w nim zbiera się czysta woda, którą pomału filtruje filtr odwróconej osmozy w ilości malutkiego strumyczka. Ta woda zbiera się w baniaku, a potem w szybki sposób możemy ją wypompować, czy wylać, pobrać z tego baniaka i nie musimy czekać czasu rzędu 30 do minut, do godziny, żeby uzyskać mniej więcej 5 litrów wody. Ten baniak ma zawór, tutaj <clears throat> zawór typu samochodowego. Ustawia się ciśnienie w tym baniaku. W środku jest powiedzmy dętka samochodowa, nazwijmy ją tak umownie dętką samochodową, która potem, którą pompuje się i która wypycha tą wodę, że tak powiem, do wylewki, czyli do kraniku. W ten sposób działa baniak. Ja sobie zamontowałem na początku jeden baniak, potem zamontowałem dwa baniaki, po to, żeby no, móc sobie sprawnie z tego korzystać. Są wersje uproszczone, są wersje tańsze dla tych, którzy mają albo mało miejsca, albo mają mało pieniędzy do zakupu tego typu urządzeń. Jak działa ten filtr odwróconej osmozy? Jest dość prosty w budowie. Każda przeciętna kobieta jest w stanie ten filtr zamontować samemu, także nie są potrzebni mężczyźni. <clears throat> I należy zwrócić uwagę, że jest dość prosty w montażu, z czego składa się ten filtr. W zasadzie elementy są bardzo proste. To są przewody, które można bardzo łatwo wypiąć i bardzo łatwo wpiąć. Robi się to w ten sposób, że Wyjmuje się bezpiecznik, ten niebieski. To jest taki element plastikowy, który, no, jest to element tylko zabezpieczający. I sam zawór wyjmuje i wkłada się w ten sposób, że zawleczkę, która jest ruchoma i rusza się w ten sposób, palcami dociskam do środka, a potem mogę sobie ten wężyk wyjąć. O, jest to bardzo proste, bardzo prosto się to robi, nie ostrzy się, można go uciąć nożem czymkolwiek, więc zakładając go z powrotem tą jak gdyby ruchomą tutaj zaślepkę, nie wiem, czy to widać, że ona jest ruchoma, wkładam do środka, wkładam wężyk do końca, ładnie, fajnie, a potem zabezpieczam tym, wyciągam sobie ten element i wkładam tą zaślepkę, żeby mi się nie zapadało.
Widać.
I to jest już zamontowany wężyk. Jak działa ten filtr? Woda, musimy oczywiście pobrać wodę z jakiegoś źródła wody, czyli pod zlewem są ujęcia wody, które kranikami idą potem do kranu, wężykami idą sobie do kranu.
Wężykami.
<clears throat> Mamy tutaj komplet elementów, które będą potrzebne, także mamy wszystkie elementy. Mamy zaślepkę, mamy taki element trójnik, to jest w zasadzie trójnik, który ja tutaj otworzę.
Weź nożyk.
Trójnik, który oczywiście z uszczelkami, uszczelka, trójnik, który wkręcam oczywiście z wyjściem, wkręcam go do ściany, krótko mówiąc. Do tego trójnika wkręca się zaworek w ten sposób. Czyli to wkręcam do ściany, potem zaworek, tak?
Znaczy na przewodzie tym doprowadzającym wodę zimną.
Tak. I tak. Czyli w ścianie, jeszcze raz, w ścianie jest rurka, w ścianie jest, że tak powiem, ujęcie wody, od tego idzie rurka do kranu. Natomiast pomiędzy tą rurkę od kranu odkręcam, wkładam ten trójnik i nakręcam z powrotem na to rurkę do zimnej wody, bo to wszystko oczywiście montuję w zimnej wodzie. A z tego elementu pobraliśmy, że tak powiem, uzyskaliśmy możliwość podłączenia tego wężu plastikowego. Ten element jest oczywiście elementem dedykowanym. Zakłada się go dość prosto tutaj, zakręca śrubką i O, wkładam, dociskam. Nie wiem, czy to widać.
Widać, wszystko widać.
Powstało takie zgrubienie tutaj.
Tak.
To trzeba dość mocno wcisnąć oraz tą śrubką dokręcam ten element i to powoduje, że to połączenie jest trwałe. Więc mamy już ujęcie z wody, możemy sobie zaworkiem tutaj regulować. Możemy zamykać ten zawór, czyli odcinać całe pozostałe urządzenie, pozostawiając oczywiście wodę do kranu lub otwierać to urządzenie, pobierając wodę do filtra osmozowego, czyli mamy już pobraną wodę. Ją podpinam do pierwszego człona tego filtra osmozowego, ponieważ woda będzie płynąć tak. Będzie wpływać tędy, potem płynąć do filtra osmozowego, wracać do tego filtra osmozowego tędy, przelewać się przez kolejny filtr, wracać przez kolejny filtr, przez drugi, poprzez trzecie urządzenie i przechodząc właśnie pierwszy, drugi, trzeci, wychodzi nam kabelkiem wychodzi na pierwszy jak gdyby człon filtrujący, po czym wpada do tak zwanego zaworu czterodrożnego, który będzie nam, tak, to jest to.